Zapraszam. Właśnie zacząłem ostatnio grać, nie? Bo ja przez długi czas byłem bardzo terytori- terytorialnym graczem. Lubiłem sobie wziąć teren i niech przeciwnik ma moje i się martwi, grać jakieś sansany i tak dalej, ale to dlatego, że chcę się zmusić do grania na moje, żeby się tego nauczyć. Nawet oglądałem jakieś gry Takemi Masaki, żeby zobaczyć, jak on gra. Okej. Początek jak najbardziej w porządku. Też widzę, że tutaj pomysł jakiś wskakiwanie w sensany. Ten ruch też jak najbardziej. I o, i tego, tego ruchu nie widzę. Pewnie wszyscy, nie, nie widziałem jeszcze. Wszyscy pewnie znają takie rozegranie. To już chyba wszyscy znają, bo po prostu się bardzo, bardzo często gra. Może co niektórzy bardziej tacy doświadczeni znają też takie rozegranie, co jest, co, co wygląda jak trochę spychanie, spychanie się na drugą linię, no ale tajemnica tkwi w tym, że dzięki temu, jak zagramy tutaj, to istnieje słabość, można wchodzić do rogu, nie? A jak zagramy tutaj, no to biały nie może tak wchodzić do rogu, bo zostanie po prostu porozcinany i ma problemy, nie? Więc, więc czasem się gra w ten sposób, jest to jak najbardziej też joseki. Takie sprawia, że ta dolna banda jest taka zupełnie nieciekawa, nie? I zupełnie nie chcemy tam grać, ale trudno, nie? Nikt nie powiedział, że musimy grać na dolnej bandzie. Natomiast tutaj był taki zepchnięcie skok Keimą od razu, nie? I tu wydaje się, że to jest troszeczkę za szybko. Nie jest to jakiś straszny ruch. A, okej, jak silny ziomeczek. Dobra. Yy, to teraz będę musiał się kłócić z silnym ziomeczkiem. Ale myślę, że to jest taki ruch bardziej sytuacyjny, nie? Bo yy, za łatwo białym wchodzić, wchodzić do rogu teraz, nie? Takie mam wrażenie. I hmm, jakby to powiedzieć, no nawet jakieś takie zagranie jest irytujące dla nas, bo po prostu biały dostaje jakiś sensowny kształt na zewnątrz, nie? Ale przyznam się, że to nie jest duża różnica, to znaczy w grze w ogóle wyszło dobrze, nie? Więc yy, ja w ogóle dość mocno zachęcam, żeby, żeby grać ruchy, które są nie super standardowe, nie super normalne. Czasem, no właśnie, na dobre wyszło, bo, bo, bo często i tak wychodzą na dobre, a ważne jest to, żeby mieć po prostu plan, nie? Żeby, żeby się zastanowić, co dalej. Nie tylko, że zobaczymy, że o, ktoś silny zagrał, ale zastanowić się, co by zagrać, jak przeciwnik będzie, będzie coś próbował. Trzeba taki sobie zrobić plan, nie? Czyli generalnie nawet y, głupi plan, który jest przemyślany, jest lepszy niż dobry plan, który nie jest przemyślany. No właśnie. A. <laughs> No dobra, zobaczmy, jak ten plan wyszedł tym razem. Nie, to nie jest gra. Gra wyglądała troszeczkę inaczej. Na razie tenuki w porządku, tenuki jest jak najbardziej sensowną opcją. No i od razu teraz zaatakowanie, no. Okej. Okay. To jest ciekawa sytuacja, więc porozmawiamy sobie trochę więcej. Okej. No, z tym, żeby grać później dobrze, to też jest problem. Ja na przykład miałem duży problem z tym, żeby się skupić przez całą grę i żeby, żeby po prostu nie stracić koncentracji. Ale też też może kwestia, że, nie, że niektórzy nie lubią końcówki gry, niektórzy grać nie, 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 nie są tak dobrzy w wiosce, nie? Albo w, w czubanie takim późniejszym. O właśnie, w tej sytuacji jest bardzo standardowe, żeby białemu zagrać tenuki. Nie? To wszystko, wszystko wiemy. Ale w tej sytuacji może to być trochę niebezpieczne. Tym razem to cięcie tutaj może być bolesne. Ja w ogóle zastanawiam się, czy nie ciąć, nie ciąć od razu tutaj. No bo biały co zrobi? No nie, raczej nie może jakoś mocno walczyć. Prawdopodobnie będzie musiał oddać ten kamień. No i to wydaje się jak jakiś taki rezultat dla czarnego całkiem w porządku, nie? Nawet jakby teraz zagrać tenuki, nie? Więc wydaje się, że faktycznie trzeba było tu zagrać, ale ten ruch taki, który został w grze, jest taki ryzykowny. Nie jestem pewien, czy, czy czarny zyska tutaj odpowiednio, a mamy bardzo prostą sekwencję, która, która daje nam dobry rezultat, nie? Tu wydaje się, że właśnie biały został trochę strikowany, to znaczy się, jak przeciwnik go zagrał coś niestandardowego, to zawsze też jako przeciwnik musimy się zastanowić, co tutaj trzeba zrobić. Widocznie było trochę za mało tego myślenia, za mało tego zastanowienia się, co tutaj trzeba było, co zrobić inaczej, kiedy przeciwnik zagrał inaczej. Tak? Możliwe, że było takie myślenie, że o, jak to się zostawia, no to pewnie to też można zostawić, nie? Ale no to tak go nie działa. Czasem bardzo dobra różnica sprawia, że zupełnie inaczej trzeba zagrać i, i, i trzeba przemyśleć sytuację. Dobra, wracając do tematu. Tutaj z, z, zaczęła się ostra walka, ale mam wrażenie, że biały tutaj powinien sobie poradzić. Przy czym y, ja bym białym preferował jakieś zagranie w ten sposób. Znowu ufamy ładnym kształtom. To jest taki ruch, który sprawia, że biały jest żywy wszędzie i teraz może bardzo łatwo wchodzić do rogu, zabierać te punkty czarnemu w rogu. Prawdopodobnie czarny musiałby do, dograć coś, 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 coś takiego, nie? I biały mógłby zacząć przyciskać ten kamień po pra- prawej stronie. Tutaj było wejście do rogu i zaraz zobaczymy, jak to się skończyło. A nie skończyło się wcale dobrze dla białych, bo skończyło się tak, że czarny wziął róg. Spokojnie. Tych punktów całkiem sporo tam zdobył. Bądź zdobyła.
cztery, pięć, sześć, siedem. Tak z piętnaście punktów takich naprawdę pewnych. A problem jest taki, że białe kamienie jeszcze muszą zostać połączone i wciąż jakieś słabości są. Tutaj co, to cięcie, co prawda, no czarna zdobyła, ja wiem. Problem jest tak, że jest mało kobiet w polskim Go i wtedy to było bardziej takie, wiecie, no, standardowe, żeby używać różnego rodzaju tam rodzajników, ale no co, miejmy nadzieję, że będzie tych kobiet coraz więcej i wszyscy będą przyzwyczajeni do nich bardziej. Będą używać dobrych rodzajników. Ja też się będę starał, ale niczego nie obiecuję. Właśnie, ta drabinka. Tutaj jest po prostu drabinka, która działa, nie? Więc to cięcie nie działa, ale jest taka irytująca słabość. To znaczy się, jakikolwiek ruch tam u góry po prawej, no jest po prostu w sentę, bo, bo to cięcie jest dość poważne. Oddanie tych dwóch kamieni jest dość nieprzyjemne, bo jeszcze wtedy trzeba się wrócić, żeby nie zostać tu rozciętym, nie? Więc byłyby to punkty za darmo, gdyby, czarn-, gdyby drabinka nie działała. Konkludując też, wydaje się, że ten sposób łączenia nie był taki najlepszy, że, że lepiej jakoś tak solidnie połączyć, no bo nie chcemy aż tak łatwo tych kamieni oddawać, a ten ruch nie jest wcale gorszy na dolną bandę niż, tak dużo gorszy niż, niż N pięć, nie? Więc tutaj troszeczkę chyba nieostrożne zagranie. I faktycznie czarna zawodniczka tutaj wygląda na razie jakby prowadziła. No to odrzucając to oddanie tego kamienia, bo to jednak jest spora strata, to y, idzie bardzo dobrze. Biały sobie coś tworzy i czarny sobie coś tworzy, nie? I już się zaczyna rysować to mojo, nie? Że czarny ma prawą górną, biały ma lewą dół, lewo dolne, więc podoba mi się to, że grany jest taki ruch nie na jakiejś trzeciej linii czy czwartej, nie jakieś takie zdobywanie jakichś takich y, punktów po prostu, tylko na większą skalę ambitnie chcemy zdobyć więcej, tak? Gramy na mojo i przy okazji chcemy też redukować białego, tak? Biały też bardzo by chciał tam zagrać, żeby sobie to swoje mojo rozszerzać, rozszerzać yy, na poważnie. Więc bardzo dobry ruch. Biały do tego jeszcze musiał zbić, to w ogóle był łamacz drabinki, a to w ogóle super, no bo biały musiał odpowiedzieć i czarny może dalej budować mojo, ale najpierw przycisnąć te kamienie, w porządku. Tu, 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 tu. Poszła taka sekwencja, o której nie jestem przekonany, czy ona jest dobra, ale dość jestem mocno przekonany, że w tym momencie niepotrzebne było zagranie Hane. Niestety tych kamieni tutaj, które mamy, nie bardzo można je odciąć, więc nie powinno się próbować. Tak to w Go jest jak w życiu, jeżeli coś nie działa, to nie chcemy tego próbować, no bo zazwyczaj wychodzi to wtedy bardzo niedobrze, więc albo jakieś tenuki, można nawet wymienić, zrobić tę wymianę, chociaż tutaj nie jestem aż tak przekonany, czy tę wymianę potrzebujemy zrobić. Ja bym po prostu zagrał jakieś tenuki, bardziej rozbudowywał prawą górną yy, ćwiartkę. Można pipnąć, a teraz nie można pipnąć?
Czy coś? To te, te, ten pip jest irytujący tak czy siak, takie mam wrażenie, nie? Jakby y, jest to dość skomplikowane. Okej, dobra. P sześć. Ta, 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 ta. Jeszcze wcześniej. Tutaj. A, jak Tiger Moutha. No to zupełnie wcześniej. Dobra. Y, tak, można pipnąć, ja się zgadzam. Ale czy to jest aż tak dużo warte, że, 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 że jesteśmy tak smutni? Jest to jakiś, jakaś wymiana, jest to wymiana też dobra dla czarnych, yy, ale nie jestem przekonany, czy ona jest dostatecznie dobra dla czarnych, żeby rekompensować tę dużą słabość. No bo tak naprawdę czarny w zamian dostał, dostała za, za, za darmo ruch w, w G czternaście trochę. No dobra, może przesadziłem, że za darmo, nie? Ale gdyby nie, nie, nie zrobić tego cięcia, tylko po prostu w przyszłości sa, samemu to zagrać w, ta, w ten sposób, nie? To biały musiał jakoś tutaj się wrócić, no. W jakiś taki, no może nawet nie taki sposób, tylko w jakiś bardziej solidny, nie? Więc yy, wydaje się, że w cały czas ja bym wolał yy, zagrać Tiger Moutha, czyli o, o pięć. Jest o pięć wtedy. Dobra, wracając do już takich późniejszych fazy, fa, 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 późniejszej fazy gier, gry. Yy, ta, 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 ta. Tutaj trochę szkoda oddać ten kamień, nie? To nie wygląda jak coś dużego, nie? Ale tak naprawdę ten kamień bardzo dużo zmienia. No przede wszystkim można tutaj rozcinać te, te kamienie teraz bardziej, ten kamień w G czternaście. Biała grupa jest o wiele bardziej żywa przez to złapanie kamienia, no trochę punktów też straconych, więc spora strata, spora strata. Sentę i tak udało się zdobyć i rozbudowanie moja. Myślę, że rozbudowanie moja to jest... Mhm. Teraz białemu. O, to aż mi trochę głupio, bo ja jak przeglądałem tę grę, to ja pomyślałem, że powiem, dokładnie w tym momencie powiem, że to jest dobry moment, żeby czarnemu budować, nie? Bo ja zawsze, ja mam jakieś takie teorie dotyczące Mojo. No, mówiłem, że nie jestem dobry w graniu na Mojo, nie? Ale zawsze miałem jakieś te teorie. I moja teoria jest taka, że jak mamy dwa Moja i jedno jest mniejsze, ale bardziej pewne, a drugie jest większe i ale za to takie mniej pewne, no to chcemy, mając to rozległe, po prostu się rozszerzać na jak największą skalę, nie? Żeby nachapy, nachapywać jak najwięcej, nie? I y, grając po prostu, zakładając jakieś takie w miarę tutaj spokojne i y, równe wymiany, że tam ścigamy się i każdy tworzy swoje, to wydaje się, że czarny jakby tworzy trochę więcej, nie? Takie jest moje wrażenie po prostu. Tak? Czyli jeżeli podzielimy się tak na pół, no to, to, to czarne będą mieć po prostu, po prostu więcej, nie? I dlatego uważałem, że tutaj w tym momencie yy, tworzenie nie jest yy, takim złym pomysłem. Yy, może tylko się kłócić, w jaki sposób tutaj tworzyć. Czy na początku może zacząć z lewej strony? Bardzo by się chciało jakoś od takich jakichś pipów, czy jakichś innych tutaj cień zagrozić, no ale od kiedy biały złapał ten kamień w E czternaście, to te pipy, pipy już nie są takie straszne. Więc nie wiem, można po prostu walnąć kamień w ten gen i mieć nadzieję, że coś fajnego z tego wyjdzie, nie? To też jest opcja. To też, to też jest opcja. Chociaż wtedy w bardzo łatwy sposób biały nas przy, mm, przybliży do bandy, więc eh, chyba to jest taki najbardziej taki naturalny ruch, przynajmniej dla mnie. I rezultat, który tutaj wyszedł, wcale mi się dla czarnych tak nie podobał. Znaczy się, podobał mi się dla czarnych. Białe co prawda zdobyły punkty, ale wcale nie więcej niż, yy, niż czarne. Jedyne tylko pytanie, czy białe uda się wskoczyć i przeżyć. I w grze miałem wrażenie, że yy, białe postanowiły, że nie będą przeżywać, bo pozwoliły czarnym zdobyć dużo wpływów i wtedy już się ciężko przeżywa, tak? Już w tym momencie się przeżywa ciężko. I jeżeli czarny złapie te kamienie wszystkie białe i zdobędzie cały ten górny prawy, yy, prawy kawałek planszy, no to powinien sobie poradzić. Powinien mieć punktowo dobrze. No i tak naprawdę to jest to, co decydowało w tej grze, więc teraz sobie popatrzymy, w jaki sposób się przeżywa i w jaki sposób się zabija. Porobimy jakieś tsumego. No strasznie dużo mam słabości z tej strony, nie? Może, może dało się po prostu zabezpieczyć jakoś w ten sposób, to by było solidniejsze. Teraz już ciężko będzie białym przeżywać u góry, nie? To jest trudna kwestia, nie? I ci, ci, ci co umieją liczyć punkty, mogliby teraz policzyć punkty i zobaczyć, czy, czy taki ruch, zakładając jakieś takie yy, drobne tutaj wejścia białego, jakieś może coś takiego, oddanie, to, to czy, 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 czy wystarczy tutaj czarnym tych punktów? Mam wrażenie, że czarny ma bardzo dużo, więc, więc może trzeba tak brać. Po prostu ten ruch o wiele więcej słabości niweluje niż ten. Ten jest trochę taki bardziej zachłanny, bo chcę wchodzić. Nawet chyba biały odpowiedział. O, to może nierozsądnie, może nie trzeba było odpowiedzieć białym. No bo teraz czarny gra tutaj i wygląda, jakby było śmierciono-, śmier-, śmiercionośnie. Może nawet ja bym nie, nie grał tutaj Atari, tylko po prostu zagrać w ten sposób, w kształt, nie? I wydaje się, że biały oczu tutaj nie znajdzie. Bardzo ciężko mi tutaj wyobrazić sobie, że, żeby, żeby białe tutaj przeżywały. W grze zostało inaczej. Stało się inaczej. Tutaj to ko było trochę, trochę denerwujące. Zaraz później, później zobaczymy, w jaki sposób. Ta, ta, ta. No ten ruch jest mniej lub bardziej konieczny.
Chociaż może dałoby się jeszcze tak, nie? Bo tych kamieni dwóch to się nie da złapać, tych M siedemnaście. Jak się ich nie da złapać, to, yy, to biały nie ma oczu, nie? A to jest taki solidny kształt i teraz po prawej stronie nic nie ma. No. I znowu, i właśnie się zaczęły te cięcia, które są dość nieprzyjemne. Dużo tutaj biały ruchów dostał na zewnątrz, tutaj rozcięcie, rozsądnie. I znowu, to wygląda jak po prawej stronie biały przeżywa, nie? Trzeba uważać na S piętnaście, które jest w sentę. I tutaj ja miałbym dwa pomysły na, na zabijanie białych, no bo trzeba zabić. No niestety jak biały przeżyje, to nie wystarczy czarnym, żeby albo zagrać z tej strony po prostu, a może nawet bardziej po prostu zagrać ten kształt. Bo nawet jak biały dostanie to w sentę, to tego miejsca na oczy nie ma za dużo. Musi zamknąć to z tej strony, no ale wtedy go ograniczamy, nie? I no nie jestem pewien, ale chyba ciężko się przeżywa tutaj. Jakieś takie mam wrażenie. Ciężko powiedzieć. Ten ruch niestety taki niefortunny, nie? Wydaje się, że niepotrzebnie, no bo ten kamień już tnie i tak go tam biały nie złapie, nie? A miał bardzo, dostał teraz biały bardzo dużo ruchów w sentę. Dużo jakichś takich wymian w sentę. To dostał w sentę, tutaj zaczął grać w sentę. No najgorzej, nie? I powoli już to wygląda jak żywa grupa. Tutaj też, nie? To, to, to jest za mało, za mało ten jeden kamień brać. Jeżeli już, to trzeba teraz zabijać, nie? Nie wiem, jakoś wskakiwać w ten sposób może. Albo w ten sposób. Coś tutaj trzeba próbować, no bo zabić musimy. Zabić musimy. Była co prawda jeszcze później próba, no ale jak teraz biały oddał, to teraz ma tyle miejsca, że nawet dużo punktów zdobył. Była jeszcze próba zabicia, no ale to już za późno. Tu już biały przeżył. Niestety tak się gra ta zdecydowała. Tak to często z grami na mojo jest, nie? Więc yy, faktycznie, kiedy gramy na mojo, musimy być bardzo dobrzy w, w robieniu tsumego. Yy, I jest to takie dużo losowość. Ja bardzo nie lubiłem mieć losowości. Ja zawsze chciałem rozumieć, co się dzieje, wiedzieć, kto wygrywa, tak mieć jakby kontrolę nad grą. A w grach na moja to nie wiadomo. Albo się zabije, albo nie. Skończyło się na tym, że biały przeżył. I to zdecydowało grę. Ja tutaj jeszcze o takim drobnym szczególe wspomnę. Tutaj bardzo y, dobry, rozsądny ruch. Taka wrzutka, jeżeli ktoś nie znał, to zachęcam, żeby poznać, o co w ogóle chodzi. Jeżeli biały zagra tu, czarny zagra tu i biały zagra tu, to czarny nie musi nic dogrywać i, i biały wychodzi w gotę. A jeżeli zagramy tu i czarny zbije, to yy, nawet jak pójdziemy w gotę, to w przyszłości czarny będzie musiał zagrać w B dziewięć, nie? Czyli straci po prostu punkt. Straci po prostu jeden punkt. A jeżeli zagra tak jak w grze, no to się okazuje, że trzeba uważać, bo jak będziemy próbowali dalej się wydłużać, To już, już, już sprawdzę. To zginiemy, nie? Dało się B cztery. O, czyli teraz chcemy B cztery grać. To jest dobre pytanie. Przypomina mi to, co, to, to, co było w grze poprzedniej. Po A cztery. Poczekaj. Ta... Teraz? Nie, nie, nie wiem właśnie. A, że teraz, teraz tutaj. To po A sześć, no. To jest dobre pytanie. I tu powstałoby ko po prostu. Czy to jest go, do, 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 dobre ko dla czarnych? Wydaje się, że to jest dobre ko dla czarnych. Bo czarny nie ryzykuje aż tak dużo, nie? Ryzykuje tak naprawdę, um, nie ryzykuje życiem swojej grupy, jeżeli dobrze widzę, nie? To znaczy grupa po lewej i tak raczej już żyje, nawet jak przegramy ko, biały zagra w jakiś taki spo-, sposób i to ko jest takie ciężkie dla białych, więc może faktycznie był to sposób. Yy, Przy czym wydaje się też, że biały musiałby stracić naprawdę dużo, żeby, żeby przegrać, nie? Tak naprawdę to teraz to, jeżeli biały by tylko policzył punkty, to zagrałby coś takiego i, i, i wciąż byłby, yy, wciąż byłby do przodu. No ale co? Zawsze jest to okazja na pomylenie się. Tak? Bardzo ciężko dobrze policzyć partię i później zagrać spokojnie i się powstrzymać w sytuacji, kiedy, kiedy jakby sekwencja jest dla nas niedobra, tak jak tutaj. Dobra. No, w grze za to niestety nie zdarzyło się to, co jest wielką szkodą. Byłaby to, byłoby to ciekawe zakończenie tej gry, bo tak zakończyła się ona w sposób taki dogorywujący. Powoli, powoli do, do, docierała do końca, aż w końcu dotarła. A wszyscy kibice wolą jednak emocje. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jeszcze nie, nie, nie poznałem kibica, który by powiedział, a ta gra to była za ciekawa, powinna być trochę nudniejsza. I generalnie to wynik był dość duży, ale pamiętajmy, że te trzydzieści dwa punkty to jest jedna grupa, która przeżyła, a przeżyć nie miała, nie? Więc mimo że wynik był bardzo duży, to wygrana no jakby decydowała się w dość, w dość sposób niepewny, to znaczy nie było wiadomo, kto to wygra, kto przeżyje tą grupę, a kto zabije. Więc tak, tak to jest z grami na moje. Jak się wygrywa, to się wygrywa często o dużo, ale jak się przegrywa, to też się przegrywa o dużo. Ja nigdy tego nie lubiłem. Ja wolę gry o pół punkta albo trzy i pół. Dokładnie. Wygrana o jedną grupę.